Jestem zwolennikiem prostoty i stosowania najprostszych, jednocześnie najbardziej skutecznych rozwiązań. Dlatego sięgnąłem dzisiaj po zanęty, które nie wymagają długiego przygotowywania. Są to gotowe mieszanki, które nie wymagają żadnego wzbogacania, uszlachetniania. Ewentualnie można dodać niewielką ilość białych robaków czy też szpinki, jak to woli. Dlaczego wybrałem akurat tę zanętę? Przede wszystkim zaufałem autorytetowi Jacka Leśniowolskiego, którego poznałem jakiś czas temu i który, co tu ukrywać, kiedy byłem jeszcze zupełnie młodym wędkarzem, małym chłopcem, z wypiekami słuchałem o jego sukcesach wędkarskich. Dzisiaj sam już jestem dorosłym <laughs> wędkarzem, a mój szacunek dla pana Jacka w dalszym ciągu pozostał niezmieniony. Dlatego też z, z, z prawdziwą przyjemnością od czasu do czasu sięgam po jego zanęty i cały czas przekonuję się o ich dużej skuteczności, jak również o prostocie przygotowywania. Gdy jechałem dzisiaj rano na łowisko, zgarnąłem do bagażnika kilka tegorocznych nowości zanętowych Stila. Finalnie okazało się, że trafiłem nad wodę z przewagą karpia. W związku z tym z zabranych przeze mnie dzisiaj mieszanek zanętowych optymalna będzie właśnie zanęta ukierunkowana na karpia oraz na amura. Z tego, co tutaj widzę, jak zwykle jest zanęta przygotowana z naturalnych składników. I z tego, co tutaj pan Jacek Leśniowolski doradza, żeby po prostu lekko nawilżyć, standardowo dowilżyć, przetrzeć i tak dalej. No dobra, pora na mieszanie zanęty. Co za zapach. Najpierw zobaczymy. Jest gruboziarnista. Znaczy inaczej, są tutaj różne frakcje. Są coś w rodzaju wytłoków jakichś, fragmentów pieczywa, śruta, ześrutowane ziarna. Generalnie jest to gruba frakcja, w sam raz na karpie. Dobra, teraz trzeba zanętę oczywiście nawilżyć, ostrożnie, żeby jej nie przemoczyć, więc będę to robił małymi porcjami. Niewielka ilość wody na początek i mieszam. Pamiętajcie, wodę dolewamy małymi porcjami, malutkimi. Zawsze można wody dolać, a jak zanęta się przemoczy, to już będzie nie do uratowania.
Zanęta zaczyna nabierać wilgoci. Czuję to pod ręką. Ma naprawdę bardzo grubą, przyjemną, urozmaiconą strukturę. Dobra, zanęta złapała wody optymalną ilość jak na ten etap. Teraz musi sobie postać około dziesięć minut, żeby grubsze frakcje wchłonęły wodę. Zanęta wchłonęła trochę wilgoć już i teraz trzeba ją odrobinkę dowilżyć jeszcze. Odrobinkę. Dobra, zanęta już ma dość. Proszę bardzo. Piękna zanęta, pięknie rozrobiona. I teraz zrobimy jej, zrobimy jej zanęcie test sklejenia. Dobra, test polega na tym, że lepimy jedną kulę wielkości pomarańczy. Standardowo, proszę bardzo. Teraz wstanę i tak z wysokości pasa opuszczę tę kulę do wiadra. Jak się nie rozbije, znaczy, że jest ok. Proszę bardzo. Zanęta jest nawilżona, ok. Można przystąpić do lepienia kul zanętowych. Amur wojowniczy, szkoda, że tylko, że nie za wielki, ale taki tutaj biorę. Mata, obowiązkowo mata. Dobra, młody, spokojnie, zaraz do wody wrócisz po mamusie. Byle nie za starą, bo mi wędka nie wytrzyma. <laughs> Dobra, nie będziemy go dłużej męczyć, tego bohatera.
Poleciał jak osmalony. Dzisiaj będę nęcił, podając małe kulki z zanęty wprost na spławik za pomocą procy. Żeby te kulki wszystkie były jednakowe, użyję do tego małej praski do zanęt, którą na swój użytek nazwałem Kulsona. Nabieramy do niego zanęty, tak żeby dolna część była pełna. Zakładamy górną, ściskamy. Do tego jest potrzebna niestety siła w rękach. I teraz tu jeden przycisk i drugi przycisk. Ściskam. I teraz dolny przycisk naciskam z powrotem, prasa odskakuje i zobaczymy, co nam z tego wyjdzie. Proszę bardzo, piękna kulka. I teraz na rękę. Cyk. O, i proszę bardzo. I takie kulki jestem w stanie z idealną powtarzalnością zrobić z całej zanęty. Okrągła, zbita kulka leci pięknie, daleko i wszystkie lecą na ten sam dystans, w to, dokładnie w tą samą stronę, ponieważ wszystkie są idealnie równe. Do nęcenia będę używał procy wędkarskiej. Takiej oto proca ma bardzo grubą gumę do dużych obciążeń. Ma też sztywny koszyczek zasobniczka, dopasowany akurat do wielkości kul. Wkładamy, pasuje idealnie wielkości dużego, dużej piłki ping-pongowej. Naciągamy i bum! Tak zacięty, że który mi się chyba prze, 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 przetonął.
Jednoręczny bandyta. Dobra, wypuszczamy tego malucha. Nie ma co go męczyć. Wracaj po mamusię, a nie, a nie po braciszka z tego samego rocznika. Jeszcze mnie ochlapa. Co za wychowanie.